Zapraszam do obejrzenia. Putin stawia warunki, żądania. Reuters ujawnił w niedzielę szczegóły stanowiska Rosji w sprawie zakończenia wojny. Informacje pochodzą ze źródeł zaznajomionych z treścią sobotniej rozmowy przywódców Stanów Zjednoczonych, Europy i Ukrainy. Lista żądań rosyjskich jest długa i kontrowersyjna. Moskwa oferuje zwrot niewielkich obszarów ziemi na północy kraju. Całkowita powierzchnia rosyjskich pozycji na ziemiach Sum i Charkowa wynosi zaledwie 440 km². Ukraina musiałaby zwrócić znacznie więcej. Kijów kontroluje obecnie około 6600 km² Donbasu. Putin żąda całego regionu, w tym ziem donieckiej i ługańskiej. Oznaczałoby to utratę 15 razy większej powierzchni niż potencjalne korzyści. Rosyjski przywódca oferuje zamrożenie wojny w dwóch innych miejscach. Warunkiem jest danie mu pełnej kontroli nad Donbasem. Jest to kluczowa różnica w stosunku do oczekiwań Ukrainy. Propozycja Putina wyklucza zawieszenie broni do czasu osiągnięcia kompleksowego porozumienia. Blokowanie żądania, podobne znaczenie Zełenskiego, źródła Reutersa podały, że Zełenski chciał najpierw zakończyć działania wojenne, a następnie negocjować. Prezydent USA poparł. Propozycja Rosji, ukraiński przywódca stanowczo odrzucił. Różnica stanowisk może zwiększyć napięcia na ziemi sojuszników Kijowa. Putin oczekuje formalnego uznania suwerenności Rosji nad półwyspem. Aneksja Krymu miała miejsce w 2014 roku. Nie wiadomo, czy jest to uznanie Waszyngtonu, czy całego Zachodu wraz z Ukrainą. Półwysep od dziesięcioleci jest przedmiotem międzynarodowego sporu. Kijów i jego europejscy partnerzy wielokrotnie odrzucali takie rozwiązanie. Kreml domaga się również zniesienia niektórych ograniczeń ekonomicznych. Nie jest jasne, czy propozycja obejmuje jednocześnie sankcje USA i Europy. Ograniczenia obejmują kluczowe sektory rosyjskiej gospodarki. Ukraina musiałaby zrezygnować z członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim. Putin wydaje się otwarty na alternatywne gwarancje bezpieczeństwa. Jednak ich praktyczna wartość nie jest jeszcze jasna. Źródła nie precyzują, jaki mechanizm zapewniłby niepodległość Ukrainy bez ochrony NATO. Eksperci wątpią w skuteczność takich rozwiązań.
Duda krytykuje szefa PiS, chwali Ligę. Andrzej Duda w swoim najnowszym wywiadzie dla dziennikarza YouTube nie unikał krytyki kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości. Były prezydent wprost zaatakował starsze pokolenie polityków w partii. Andrzej Duda mógł mieć na myśli Jarosława Kaczyńskiego, który w czerwcu skończył 76 lat. Nie ukrywał też, że PiS potrzebuje głębokich reform. Według niego partia nie dostosowała się jeszcze do obecnych standardów politycznych. Być może ktoś w tej chwili nie jest już w kontakcie z wymogami rzeczywistości. Być może musimy zmienić politykę. Były prezydent argumentował. Wspomniał o wpływie doświadczenia z czasów komunizmu. Być może ktoś zbyt wnikliwie przygląda się otaczającej nas rzeczywistości. Być może nadal ciąży na nas zbyt duży ciężar PRL-u. Mimo wygranych wyborów w 2023 roku, PiS nadal nie potrafi utworzyć rządu. Żadna partia nie zdecydowała się na utworzenie rządu, tworząc koalicję z Kaczyńskim. Duda przyznał, że nawet on sam widział ślady przeszłości. Podkreślił jednak, że młodzi politycy nie są obciążeni takimi ciężarami. Mają świeże spojrzenie na rzeczywistość i nie zmagają się z kompleksami z przeszłości. Były prezydent wskazał na przykład na Ligę, której liderami są bardzo młodzi politycy. Uważa więc, że w polskiej polityce rozpoczęła się zmiana pokoleniowa. Jego słowa są najostrzejszą krytyką obecnego kierownictwa PiS. Dał jednak jasno do zrozumienia, że partia potrzebuje nowego kierownictwa i nowocześniejszego podejścia do polityki. Miny morskie zbierają żywność, są nawet na portugalskich plażach. Co najmniej 5 ładunków materiałów wybuchowych znaleziono na popularnych portugalskich plażach w pobliżu Lizbony. We wtorek portugalska marynarka wojenna przekazała mediom informację o 3 ładunkach materiałów wybuchowych znalezionych w kurorcie Comporta. Podobnie na popularnych plażach Pendo i Bigas w regionie Sesimbra. W każdym razie po zabezpieczeniu znalezionego materiału inżynierowie przystąpili do jego detonacji na plaży. Wyjaśniono, że były to materiały używane w operacjach wojskowych, ale jak zauważono, zostały znalezione na plaży z powodu fal. Według marynarki wojennej jest to związane z położeniem Portugalii w pobliżu tras powszechnie używanych przez jednostki flot morskich różnych krajów. Wezwano plażowiczów do natychmiastowego zgłoszenia tego incydentu władzom w przypadku podejrzenia w rejonie plaży urlopowiczów. Na Ukrainie stanowczo, że te znaleziska mogą być śmiertelne. Pomimo zakazu nadal odpoczywali w pobliżu miasta Zatoki, w pobliżu Odessy nad Morzem Czarnym.
Według władz wojskowych wszystkie incydenty miały miejsce na plażach, które zostały zamknięte ze względów bezpieczeństwa. Życie trzech osób zostało zakłócone. Ignorując zakaz. Jeden mężczyzna zginął w Karolino-Buchasie, kolejny mężczyzna i kobieta w Zatoce. W niedzielę szef administracji rejonu donieckiego Oleg Kiper poinformował, że wszystkie osoby zginęły, najprawdopodobniej w wyniku wybuchu miny morskiej podczas kąpieli w miejscach, gdzie obowiązywał zakaz. Krytyk Fico staje po stronie Serbów. Premier Słowacji wywołał skandal, odmawiając pomocy słowackiej mniejszości w sąsiedniej Serbii. Po tym, jak bandyci zdewastowali wystawę dokumentującą antyrządowe protesty. Podczas Słowackiego Festiwalu Narodowego lokalni aktywiści zostali zaatakowani przez zwolenników prezydent Aleksandara Vučicia. Najpierw zniszczyli wystawę, a następnie przeprowadzili fizyczny atak na organizatorów wydarzenia. Incydent miał miejsce w Baćkim Petrowacu, miejscu największej słowackiej społeczności w Serbii. Słowacy w Serbii czują się całkowicie porzuceni, pozostawieni na łasce lokalnych bandytów i bandytów. Nikt im nie pomaga, nikt w naszym rządzie nie stanie w ich obronie, powiedział oburzony lider postępowej opozycji na Słowacji. Nikt nie spodziewał się takiej reakcji ze strony premiera Roberta Fico. Zamiast bronić słowackiej mniejszości, Fico zaatakował własną opozycję za ingerencję w wewnętrzne sprawy Serbii. Sprawy wewnętrzne, które są wyłącznie sprawą suwerenności Serbii, stały się idealną okazją dla polityków naszej opozycji, wyjaśnił Fico na konferencji prasowej. Premier poszedł jeszcze dalej, oskarżając również sprzeciw wobec próby importowania majdanizacji do Słowacji, stwierdził również, że nic nie wiedział o naruszaniu praw mniejszości w Serbii. Po tragedii na dworcu kolejowym w Nowym Sadzie wybuchły protesty przeciwko rządowi serbskiemu. Zawalił się tam dach, zabijając 16 osób i wywołując największy ruch protestacyjny w historii Serbii. Fico zakończył konferencję atakiem na dziennikarzy, którzy jego zdaniem nienawidzą suwerennych rządów, takich jak te w Serbii i Słowacji. Nastąpił przełom. Stany Zjednoczone i Rosja osiągnęły porozumienie. Stany Zjednoczone są gotowe dołączyć do systemu gwarancji bezpieczeństwa DLA Ukrainy. Jest to wynik informacji ujawnionych po szczycie na Alasce między Donaldem Trumpem a Władimirem Putinem. Strona amerykańska jako jedna z gwarancji przedstawiono władzom w Kijowie które zaproponowały mechanizm podobny do artykułu 5, ale bez przyjęcia Ukrainy do NATO, na co wcześniej zgodził się Putin. Źródło cytowane przez AFP podało, że artykuł 5 oznacza, że atak na jednego sojusznika jest uważany za atak na wszystkich. W przypadku Ukrainy mechanizm ten działałby bez formalnego członkostwa w NATO. Trump przedstawił propozycję Zełenskiemu w rozmowie telefonicznej w sobotę. Później powtórzył tę propozycję w rozmowie z europejskimi przywódcami. Szczegóły planu pozostają jednak niejasne. Nikt nie wie dokładnie, jak miałby on wyglądać i dlaczego Putin się zgodził, ponieważ wyraźnie sprzeciwia się jakimkolwiek skutecznym gwarancjom suwerenności Ukrainy, skomentowały źródła AFP. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz potwierdził gotowość USA do udziału w gwarancjach. Przywódcy europejscy poprosili jednak o dokładne informacje na temat roli USA w tym planie. Kwestia ta zostanie omówiona podczas spotkania Trumpa z Zełenskim w Waszyngtonie w poniedziałek. Istnieje również pomysł trójstronnego szczytu z Putinem. Trump uznał piątkowe spotkanie za bardzo konstruktywne i opisał poczynione postępy jako znaczące. Jednak nie ogłoszono żadnej konkretnej rezolucji. Nie ogłoszono również zawieszenia broni. Nie sądzę, aby doszło do jakichkolwiek szczegółowych porozumień. Minister Sybich w rozmowie ze mną podkreślił, że istnieją elementy pozytywne. Istnieją jednak również obawy. Szef MSZ Radosław Sikorski poinformował, że europejscy przywódcy wydali oświadczenie. W dokumencie wezwano do spotkania z udziałem trzech przywódców. Trump napisał na Truth Social, że najlepszym sposobem na zakończenie wojny jest bezpośrednie przejście do porozumienia pokojowego, a nie zawieszanie broni. Ważne jest, że w niedzielę Amerykanie ogłosili przełom w negocjacjach z Rosją. Stany Zjednoczone udzielą Ukrainie gwarancji bezpieczeństwa, czyli ochrony wynikającej z artykułu 5 NATO. Jest to silne zobowiązanie do udzielenia wsparcia zbrojnego w przypadku ataku. Z drugiej strony Rosja jest zobowiązana do niewycofywania dalszych roszczeń terytorialnych po zawarciu porozumienia pokojowego. Przełomowe porozumienia ogłosił sam Donald Trump. Wielki postęp w Rosji. Czekając na więcej informacji, Trump powiedział, że agencja prasowa Reuters, cytując źródło, stwierdziła, że Rosja również poszła na ustępstwa w pracach niektórych regionów i jest gotowa wycofać się z oblężenia Sum i Charkowa. Warunkiem jest porzucenie Ukrainy w kwestii Donbasu i uznanie suwerenności Rosji nad Krymem.
W poniedziałek Wołodymyr Zełenski przybędzie do Waszyngtonu. Przełomowe porozumienia, w tym gwarancje bezpieczeństwa, będą głównym tematem negocjacji. Atakowanie Tajwanu nie jest sprawą Trumpa. Donald Trump w wywiadzie dla Fox News ujawnił szczegóły zaufanej rozmowy z chińskim przywódcą Xi Jinpingiem, który udzielił mu osobistej gwarancji pokoju na Tajwanie. Nigdy bym tego nie zrobił, dopóki nie zostałbym prezydentem. Ale jestem cierpliwy, a Chiny są cierpliwe, powiedział Xi Jinping, cytowany przez prezydenta USA. Jeśli chodzi o obietnicę chińskiego przywódcy, Trump odpowiedział ustnie: doceniam ją. W tym kontekście oświadczenia Xi Jinpinga o cierpliwości są postrzegane przez niektórych komentatorów jako niepokojące ostrzeżenia. Szczególnie po tym, jak wywiad USA ujawnił, że chińskie wojsko otrzymało rozkaz pełnego przygotowania się do ataku w 2027 roku. Pekin od wielu lat uważa Tajwan za zbuntowaną prowincję. Rząd Chińskiej Republiki Ludowej otwarcie oświadczył o chęci zjednoczenia się z ojczyzną i nie wykluczył użycia siły militarnej. Chińska ambasada w Waszyngtonie natychmiast odpowiedziała na oświadczenie Trumpa. Przypomniał, że kwestia Tajwanu jest najważniejszą i najbardziej delikatną kwestią w stosunkach USA-Chiny. Z kolei tajwański parlamentarzysta reprezentujący partię rządzącą zareagował zachowawczo, wzywając do wzmocnienia własnych zdolności obronnych. Bezpieczeństwo nie może opierać się wyłącznie na obietnicach przeciwników ani na pomocy przyjaciół, ostrzegł Wang Tingyu. Prezydent USA odbył swoją pierwszą potwierdzoną rozmowę telefoniczną z Xi Jinpingiem w czerwcu tego roku. Wcześniej, w kwietniu, poinformował, że chiński przywódca się z nim skontaktował, ale nie podał szczegółów. Ostatnie oświadczenia Trumpa nie przekonują Tajwanu, który uważnie monitoruje działania swoich wrogów. Zwłaszcza, że historia wielu krajów na całym świecie pokazuje, jak kruche są gwarancje pokoju międzynarodowego. Ogromny majątek rodziny Orbanów został ujawniony. Media społecznościowe uchwyciły drona pokazującego posiadłość Orbana. W dużej posiadłości należącej do jego rodziny widać białe budynki ułożone w kształcie litery L, otoczone dużymi ogrodami i drzewami.
XIX-wieczna posiadłość, należąca niegdyś do Habsburgów, została zakupiona po wyborach w DWA 1011 roku i została całkowicie zmodernizowana. Serwis Espresso Service dokładnie przeanalizował, co kryje się za wysokim ogrodzeniem posiadłości, pisząc o nowo wybudowanych budynkach, garażach podziemnych, ogrzewanych parkach, systemach bunkrów i prywatnym zoo. Viktor Orban zaprzecza, że jest to jego rezydencja i uważa, że rolnictwo jest własnością jego ojca, miliardera i biznesmena Győző Orbana. Jego wartość, według węgierskiego dziennikarza Szabolcsa Pany, który ujawnił nagranie, szacuje się na 30 milionów euro. Nowe szczegóły pojawiają się z każdym tygodniem, sprawiając, że rezydencja coraz bardziej przypomina rezydencję Wiktora Janukowycza w Mazjaira. Porównanie dotyczy majątku byłego prezydenta Ukrainy, który uciekł z kraju do Rosji w DWA 1014 rok po Euromajdanie. Masjaira, położona niedaleko Kijowa, wyposażona w marinę, klub dla dzieci, strzelnice i korty tenisowe, a także pole golfowe, farmę strusi i wiele innych atrakcji, jest już dostępna dla zwiedzających. Publikacja dokumentów pokazujących, że majątek Orbana powstał w wyniku interwencji byłego ambasadora IDES Akosza Hothazego. Nagranie skomentował m.in. polski minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, który zwrócił uwagę na zebry spacerujące po posesji i sarkastycznie zapytał, czy są to tradycyjne zwierzęta węgierskie. Szef polskiej dyplomacji wcześniej krytykował Orbana, oskarżając go o uczynienie z Węgier najbiedniejszego kraju w Unii Europejskiej. Według lokalnych dziennikarzy zebry widoczne na nagraniu nie należą do Orbana, ale do byłego polityka i najbogatszego biznesmena kraju, Lorina Kamisy. Rochy nagrania stały się jednak pretekstem do szerszej dyskusji o polityce i ekstrawagancji otaczającej węgierskie elity. To kolejny problem, z którym obecnie zmaga się Viktor Orban. Młodzi ludzie poniżej 40 roku życia nie chcą głosować na Fidesz. Według większości sondaży z ostatnich miesięcy najsilniejszą pozycję w kraju ma obecnie partia opozycyjna Tisza.